Małgorzata bywała na wszystkich premierach i wszystkie wieczory spędzała w teatrze lub na balu. Ilekroć wystawiano nową sztukę, zjawiała się nieodmiennie w parterowej loży i trzy rzeczy zawsze spoczywały przed nią na balustradzie. Lornetka, torebka z cukierkami i bukiet kamelii. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny sierpniowy już dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Jedna z najpiękniejszych opowieści o miłości. Jedna z najsmutniejszych opowieści o miłości. Opowieść zainspirowana przez prawdziwe wydarzenia, przez prawdziwy życiorys paryskiej kurtyzany, który zainspirował nawet samego Verdiego, który stworzył swoją Traviatę. Przed Wami prawdziwa klasyka romansu. Dama Kameliowa Aleksandra Dumas, kolejny tom serii Klasyka romansu od wydawnictwa Świat Książki. No właśnie, kochani, Dama Kameliowa w klasyce romansu. Słuchajcie, to jest ta seria, na którą możecie polować w Biedronkach. Więc kiedy idziecie po buły, kiedy idziecie po majonez, możecie się rozglądać, dlatego że wtedy pojawiają się właśnie tomy klasyki romansu i arcydzieł literatury światowej. I co ważne, słuchajcie, bo o tym Wam jeszcze nie wspominałam tutaj, ale na mediach społecznościowych, a mianowicie, jeśli nie uda Wam się upolować na któryś z tytułów, chociażby na Damę Kameliową, to możecie być pewni, że w najbliższych tygodniach i miesiącach te tytuły będą rotacyjnie pojawiać się znowu, więc trzeba mieć oczy szeroko otwarte. Co ważne, słuchajcie, ta seria, tak jak już Wam wcześniej wspominałam, to jest twarda oprawa, matowa oprawa, złocone tłoczenia i, co najważniejsze, nie rysuje się pod pazurem. No a dzisiaj Dama Kameliowa i wracamy właśnie do Damy Kameliowej, jak powiedział mój Kuba, oryginał Pretty Woman. No właśnie, prawdziwa historia miłosna paryskiej kurtyzany, jej tragiczna miłość i historia jej wielkiego poświęcenia. Powiadają, że byli tacy, którzy się dla tej dziewczyny rujnowali i że miała kochanków, którzy ją uwielbiali. Małgorzata Gautier nie żyje. Paryska kurtyzana, legendarna, skandalistka, kobieta, którą wszyscy podziwiali, której skrycie bały się kobiety. Dama do towarzystwa, która podobno niejednego puściła z torbami. Teraz odeszła. Jej majątek wystawiono na sprzedaż. Wierzyciele wystawili dosłownie wszystko na pokaz. Od tych najbardziej intymnych przedmiotów, od szczotek i elementów jej toalety, aż po meble, aż po te wielkie akcesoria domowe. Kim była legendarna kobieta, którą zwano Damą Kameliową? Ile jest prawdy w tych plotkach, które krążyły o niej od lat? Czy faktycznie łamała serca mężczyzn i doprowadzała ich do bankructwa? A może ona kochała kogoś, a ktoś kochał ją? Jej przejmującą i porywającą opowieść poznajemy, słuchajcie, z oczu kogoś, dla kogo Małgorzata od początku była intrygującą zagadką. I tę zagadkę postanowił rozwiązać i ukazać ją światu teraz.
Tutaj Małgorzata zatraciła jakby cechy kurtyzany. Miałem obok siebie kobietę młodą i piękną, którą kochałem, która mnie kochała i której na imię było Małgorzata. Przeszłość nie miała już kształtów, przyszłość była bez chmur. Słońce oświetlało moją przyjaciółkę tak samo jak najbardziej bezgrzeszną narzeczoną. Nie sposób, kochani, nie uronić łzy nad historią Małgorzaty. Nie sposób nie wzruszyć się. Nie sposób nie wydać z siebie westchnienia chociaż. Jej dzieje budzą i współczucie, i budzą żal, i takie poczucie nieodżałowanej straty. Podobno, słuchajcie, Dama Kameliowa w ogóle oparta jest o prawdziwą historię. Prawdziwą historię paryskiej kurtyzany, z którą Aleksander Dumas miał zresztą płomienny romans. Marie Duplessis, dlatego że tak nazywała się właśnie kobieta, która jest pierwowzorem Damy Kameliowej, faktycznie nosiła, słuchajcie, na mieście taki właśnie przydomek. Tak jak Małgorzata, tak i Marie słynęła z delikatnej, z bardzo subtelnej urody. I tak jak Marie, tak i ona ukochała sobie właśnie niepozorne kamelie, które stały się jej znakiem rozpoznawczym. To właśnie, słuchajcie, nadaje historii Dumas dodatkowej głębi. To sprawia, że śledzimy historię tej tragicznej miłości, śledzimy te dzieje z no nieukrywanym zachwytem i faktycznie przeżywamy te emocje. Ja, słuchajcie, do Damy Kameliowej powróciłam kilka lat po pierwszej lekturze i przyznam Wam, że jestem pod ogromnym wrażeniem i subtelności tej opowieści, i piękna tej historii, i również takiej ponadczasowości emocji. Zachwyca mnie również tutaj poetyckość i to, w jaki sposób Aleksander Dumas zgłębia charaktery i psychikę swoich postaci. W tle natomiast serwuje nam portret i Paryża tamtej epoki, ale także podparyskiej prowincji. Z zachwytem penetrujemy tutaj i salony, i buduary. Słuchajcie, zaglądamy właśnie za kotary paryskich loży teatralnych. Penetrujemy też uliczki paryskie, zaglądamy nawet na cmentarz Montmartre. Wreszcie przenosimy się również na francuską wieś, a wszystko po to, by znów poczuć tę nadzieję. Zresztą nadzieja, ta nadzieja na nowe życie, na życie z dala od przeszłości, od tego piętna kurtyzany, od tego ciężaru wspomnień, to jest jeden właśnie z takich głównych motywów, kiedy mówimy o dziejach Małgorzaty. Ta nadzieja była dla niej taką gonitwą za wiatrem, za tym, co nieuchwytne, dlatego że Małgorzata Gautier była przecież świadoma tego, kim jest i co jej pozycja w świecie oznacza dla jej ukochanego. Ona była świadoma tego, że nie wymaże swojej przeszłości, ale na chwilę Chciała być szczęśliwa i łapała właśnie to marzenie i chwytała nadzieję. I słuchajcie, nic dziwnego, że już po publikacji Dama Kameliowa odbiła się szerokim echem zarówno pośród czytelników, których oczarowała, ale także innych, słuchajcie, twórców, w tym oczywiście z Verdim, który stworzył swoją legendarną, kultową zresztą operę Traviata. Mamy tutaj tę historię tragicznej miłości paryskiej kurtyzany, co samo w sobie pachnie skandalem, co samo w sobie jest przecież kontrowersyjne. Zaglądamy do jej salonu, zaglądamy do jej buduaru. Poznajemy ją bliżej i tym samym również dzięki pióru Aleksandra Dumas, słuchajcie, zaczynamy na nią patrzeć bardzo przychylnym okiem. Patrzymy na nią okiem takim przyjaznym i to, słuchajcie, sprawia, że Małgorzata Gautier i tym samym również kobieta, która zainspirowała tę opowieść, czyli Marie Duplessis, stają się nam po prostu bliskie. Te kobiety przeszły do historii literatury, no ale nie tylko, przeszły do historii popkultury. Po tych wszystkich latach natomiast sama powieść Aleksandra Dumas, chociaż przecież taka niedługa tak naprawdę, dlatego że ta powieść ma zaledwie dwieście kilkanaście stron, no to właśnie ta powieść przeszła do przecież kanonu literackiego, do kanonu klasyki romansu nie inaczej. Stała się również takim ucieleśnieniem melodramatu. To opowieść o tych wielkich namiętnościach, o nadziei i o tym największym poświęceniu. I naprawdę bardzo dobrze było powrócić do tej historii po latach, przeżyć to jeszcze raz i jeszcze bardziej intensywnie. Tę wspaniałą powieść, klasykę romansu, Damę Kameliową, słuchajcie, możecie wygrać w naszym konkursie z wydawnictwem Świat Książki. A pytanie konkursowe to jest totalna prościzna. Która klasyka literatury, może to być klasyka literatury światowej, ale też naszej rodzimej polskiej, jest waszą ulubioną klasyką i dlaczego właśnie ten tytuł, a nie inny? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki pojawią się i w opisie pod filmem, ale też w poście dedykowanym na społecznościach YouTube, a taki post pojawia się raz na kilka tygodni. Dobrze było, słuchajcie, wrócić do Damy Kameliowej. Z ogromnym zaskoczeniem odkryłam tę historię na nowo. Pamiętam, że za pierwszym razem, jak czytałam, również byłam zaskoczona tą nowoczesnością pióra Dumas, tym jak pięknie, z jaką czułością tak naprawdę przedstawia naszą bohaterkę, przedstawia jej udręczone życie. No właśnie, to jest taki udręczony życiorys. Dama Kameliowa, Marie Duplessis, podobnie jak Małgorzata Gautier, E, no ona nie dożyła nawet dwudziestu pięciu lat. To była bardzo młoda kobieta, piękna kobieta, kobieta jednak nad wyraz doświadczona, która nosiła skazę. E, I właśnie o tym jest również ta historia. I no dużo jest tutaj w ogóle takich motywów, które prowadzą właśnie tę opowieść, takich motywów przewodnich. Można się tutaj doszukiwać jeszcze innej głębi, jeszcze innych znaczeń, ale przede wszystkim to jest, słuchajcie, hołd złożony wspaniałej kobiecie i no, można się domyślać równie wspaniałej kochance, która tak wpłynęła na samego Dumas, że postanowił stworzyć ją pierwowzorem właśnie swojej damy kameliowej. I tak naprawdę zapisać ją w historii na wieki. Marie Duplessis, Dama Kameliowa, tutaj Małgorzata Gautier. Słuchajcie, czytajcie Damę Kameliową, e, zaglądajcie również na bloga Wielkiego Buka, żeby sobie poczytać o Damie Kameliowej. Jeżeli oczywiście nie udało Wam się upolować e, tego właśnie egzemplarza biedronkowego z kolekcji Klasyki Romansu, to znajdziecie mnóstwo innych e, również, również wydań Damy Kameliowej, bo to oczywiście nikogo nie zmuszam do czytania właśnie tego wydania, ale to właśnie wydanie trafiło w moje ręce po latach. Raz jeszcze właśnie czytam tę opowieść w przekładzie Stanisława Brucza i ogromnie Wam z całego serca polecam, bo to jest taka klasyka, klasyka, to jest taki prawdziwy romans i naprawdę intensywna, pełna pasji opowieść. Czytajcie, dajcie mi znać, czy znacie Damę Kameliową, czy lubicie tę historię. No i co myślicie w ogóle o klasyce? No czekam, słuchajcie, kochani, na Wasze opinie. Również bierzcie udział w konkursie i bawcie się dobrze, a my widzimy się niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!